A teraz opowiem chwilę o tym, jak to jest z tymi zjawiskami nadprzyrodzonymi. To sobie przejdę w inne miejsce. Jak to jest z tymi zjawiskami? W jaki sposób się manifestują? W jaki sposób możemy w nich uczestniczyć? Czym są tak naprawdę? Otóż świat duchowy, świat przyrody, natury ma wokół nas wiele do zaoferowania. Pewne rzeczy dzieją się na poziomie światów równoległych, gdzie lasy, nawet wydające się, że są puste, że są tylko ptaki, owady, rośliny, wiatr, bywają pełne życia. Zwłaszcza kiedy wibracje ziemi poprawiają się, pewne istoty lasu, duchy przyrody powracają na te tereny. Ktoś by się śmiał, że wierzę w krasnoludki, owszem, wierzę w takie istoty, które są podobnie przedstawiane, jak właśnie krasnoludki, leśne elfy, leśne duszki. Często w filmach anime, zwłaszcza japońskich, te rzeczy są naturalną częścią naszego ekosystemu i w niektórych kulturach wierzy się w ich istnienie, nawet wykonuje się różne rytuały. Tak samo w Irlandii. Fairies, czyli te różne leśne wróżki, czasami różne inne istoty, które lubią podokuczać ludziom, jeżeli są sami też niegrzeczni. W każdym bądź razie poruszymy sobie pewnego dnia tą nomenklaturę. Postaram się przybliżyć Wam różne innego rodzaju nazwy, które są rozsiane po świecie, tak jak na przykład Hern, czyli Bóg lasu, opiekun lasu. Otóż najczęściej te właśnie zjawiska, te właśnie rzeczy będą manifestować się wtedy, kiedy będziemy na nie gotowi, kiedy nasza percepcja i nasz umysł nie będzie ich wykluczał. Nasze postrzeganie często może być wystarczająco rozszerzone i nasza percepcja możemy i możemy i nie tylko możemy, po prostu rejestrujemy nasz mózg dużo więcej niż nasze oczy w danym momencie rejestrują, ponieważ skupiamy się na określonych bodźcach, jesteśmy do nich przyzwyczajeni.
To też powoduje, że nasz umysł jest w stanie wychwycić wiele różnych zjawisk, wiele nawet magicznych rzeczy, ciekawych rzeczy, różnych też synchronicznych sytuacji, ale wypiera je bądź przechowuje w innych aspektach naszej świadomości, oddzielając je i wkładając do podświadomości, do nadświadomości, do różnych sektorów pamięci głęboko, tak aby nie, nie obciążały psychiki człowieka. Ponieważ jeśli człowiek nie jest gotowy na pewne doświadczenia, wrażenia, to może ich doświadczyć tylko, znaczy albo natknąć się na nie, niby przypadkowo, czasami są pewne przypadki, natknąć się na pewne zjawiska, które mają uruchomić jego wiarę w nieprzypadkowy sposób, by zaczął w to wierzyć, by na to się otworzył. Czasami percepcja wielu różnych ludzi pracujących z energią zaczynała się, ta głębsza percepcja, od właśnie takich zjawisk, że doświadczyli czegoś niesamowitego, doświadczyli czegoś spoza granicza tej ziemskiej rzeczywistości, co tak ich otworzyło, że to jest możliwe, że ich umysł zaczął im pokazywać, zaczął wychwytywać te rzeczy na co dzień, zaczął im pokazywać to, czego dotychczas nie widzieli. To tak, to tak jak medytacja, w której zanurzając się w przyszłości możemy zauważyć inne doświadczenia, inne rzeczy, których wtedy nie widzieliśmy. Możemy przypomnieć sobie fragmenty rzeczywistości nasz, i naszych wspomnień z dzieciństwa albo z, nawet z ostatniego miesiąca i w medytacji zobaczyć, że nasz umysł, nasze możliwości percepcji zarejestrowały więcej doświadczeń, odczuć, aniżeli my w danym momencie je zdążyliśmy spostrzeżeć. Spostrzec, zobaczyć, dowiedzieć się. Zwykle te doświadczenia potrafią nas znaleźć, my na siłę nie musimy ich szukać. Po prostu żyjąc z intencją i oświadczeniem w naszym polu, że chcemy doświadczyć rzeczy niesamowitych, niezwykłych, których na pozór oczami fizycznymi zobaczyć nie możemy. Jesteśmy otwarci na dobra wszechświata, na jego wyciągnięcie dłoni do nas, na jego piękną, niezwykłą moc kosmiczną i tą ziemską. Jeśli zaczniemy w polu zaznaczać taką potrzebę, taką informację, jeśli ona będzie krążyć wokół nas, to różne siły duchowe, siły przyrody i sama energia w sobie zacznie nam więcej pokazywać. Człowiek, który ma zamknięty umysł i jest ciągle nieszczęśliwy albo ma, ma małą pewność siebie, mało miłości do siebie, jest w stanie iść drogą, na której będzie leżała złota moneta albo sto złotych, dwieście złotych i tego nawet nie zauważy, bo jego umysł, jego funkcjonowanie jest w innej rzeczywistości. On, on w momencie nawet pójścia na spacer nie jest tu i teraz. Idzie myśląc o przeszłości, myśląc o przyszłości, będąc gdzieś daleko poza tym, gdzie jest w danym miejscu, i to powoduje, że często taki człowiek jest w stanie przeoczyć nawet bardzo materialne, nawet bardzo piękne rzeczy, które mogą być wokół niego. Przyrównałem to troszkę do pieniędzy, ale może to, mogą to być grzyby w lesie, których szuka, może to być wiele innych rzeczy. Yy, dlatego warto jest na drodze szamanistycznej pamiętać o byciu w tu i teraz, bo medytacja, rozszerzanie percepcji poprzez obserwację tego, co jest tu i teraz, pozwala nam naprawdę zwiększyć nasze możliwości odczuwania, percepcji, by zauważyć coś, co mogłoby być normalnie niewidoczne. Czasami bowiem te największe skarby są bardzo subtelne. Bardzo subtelne, czają się za nimi odpowiedzi, możliwości i zrozumienie. Czasami uświadomienie sobie jednej myśli z naszej wcześniejszej inkarnacji, jednego zdania, jednego odczucia może zmienić bardzo naszą percepcję życia tu i teraz. Bądźcie otwarci, bądźcie gotowi. Pracujcie nad dojrzałością i otwartością na to, co może do Was spłynąć z nieba i ziemi. Pozdrawiam serdecznie, Artur Sierocki. Zapraszam serdecznie do subskrybowania mojego kanału YouTube, a także zaglądnięcia do mojego sklepu internetowego, który został utworzony jakiś czas temu, gdzie będą znajdowały się między innymi warsztaty, wykłady, ćwiczenia. zegar życia kropka p l. Jeżeli jesteś zainteresowany wsparciem mojego kanału YouTube oraz mojej twórczości, teraz możesz to zrobić. W opisie pod filmem znajdziesz link do wysyłania darowizn na konto PayPal. Dziękuję serdecznie za wszystkie darowizny i pozdrawiam. Artur Sierocki, Zegar Życia.